Po raz drugi przy parafii świętego Antoniego Padewskiego w Sokółce odbywa się piknik rodzinny. Nie można tego nazwać jeszcze cyklicznym wydarzeniem, ale chcielibyśmy i myślę, że, że będzie taki zamiar, żeby w przyszłym roku również kontynuować. Związany jest on oczywiście z odpustem świętego Antoniego, czyli patrona parafii. Chcemy również przez taki piknik pokazać, jak piękno, jak pięknie jest, jakie piękno jest parafii, jakie piękno jest wspólnoty naszej parafialnej. Przez piknik chcemy pokazać, jakie jest bogactwo również ludzi, osób. Angażujemy przede wszystkim parafian. Nie tylko do organizacji, nie tylko do stoisk, bardzo smacznych zresztą. Można, można popróbować różnych naszych tutaj podlaskich specjałów i ziemi sokólskiej również, ale przede wszystkim na scenie. Całe popołudnie jest wypełnione programem artystycznym, czyli zespoły, czyli grupy parafialne, czyli osoby, które mieszkają na terenie parafii, które są związane z parafią, które chcą zaprezentować się, przebogactwo treści. Myślę, że to bardzo piękna inicjatywa, którą na pewno będziemy kontynuowali, bo to jest też coś, co łączy wspólnotę. Tutaj przychodzą całe rodziny, mają czas, mogą usiąść, zjeść, mogą sobie pobawić się, posłuchać, mogą się odprężyć, odpocząć, mogą dzieciaki na zjeżdżalniach spędzić fajnie czas. Dużo atrakcji, dużo możliwości, więc myślę, że będziemy podejmowali tę inicjatywę również w przyszłym roku. Także już teraz dziękuję wszystkim, którzy się zaangażowali w tak przepiękny czas i zapraszam na przyszły rok. Nie tylko do pomocy, ale również i do samego uczestnictwa w tym naszym pikniku, a na odpust już dzisiaj też zapraszam, trzynastego czerwca.